Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym odcinku po prostu Minecraft. Słuchajcie, to jest pierwszy odcinek, który nagrywam mając monitory 3 i mając 144 Hz. Wy tego nie widzicie niestety, ale ja to widzę, widzę i muszę wam przyznać, że jest kozak. Nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie mi chodził Minecraft <clears throat> na... <clears throat> Sorry, na takich tych, no mam ile? No mam 140 Hz ustawionych, ale zmieniłem też troszeczkę ustawienia graficzne, dlatego teraz o wiele lepiej mi to chodzi, aniżeli wcześniej. Może na live'ach też będzie tak gitara. No niestety macie podgląd tylko 60 FPS-ów, ale powiem wam, że przeskok jest no po prostu niesamowity. Dobra, słuchajcie, co dzisiaj będę robił? Dzisiaj będę przygotowywał, będę ścinał tę górę, żeby zacząć budować sobie Alberta, ponieważ jedna z moich budowli, którą mam do zrobienia, to jest pomnik alpaki Alberta. Nim się trzeba będzie też zająć. Domek sobie ten podwodny skończę jeszcze nie wiem kiedy, ale go skończę na pewno. Natomiast teraz, tak jak mówiłem, chcę się zająć zrobieniem tego Alberta, bo już zacząłem właśnie coś tam kupać, coś tam nie kupać i wyszło jak wyszło, a trzeba troszeczkę, no, trzeba trochę przygotować sobie ogólnie rzeczy. I właśnie dlatego teraz zajmę się tym, a nie innym. Kobla już chyba nie będę zbierał, bo w sumie nie mam po co. Nie ma potrzeby, żebym go zbierał. Tu mam jeszcze tylko dyrta. Mogę sobie pochować za to... Tutaj sobie na razie pochowam te kolorowe, które będę potem wykorzystał. Mam już je oczywiście przerobione, one są już gotowe tylko i wyłącznie do tego, do czego? One są już gotowe do wykopywania po prostu, no. Znaczy do układania. No, także słuchajcie, robimy sobie oczywiście... Bardzo się cieszę, że wam się montaż spodobał. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że nie będę robił jakiegoś super montażu, ponieważ chciałbym, żeby moje filmy, które ja sobie będę teraz nagrywał z Minecrafta, żeby one pokazywały faktycznie jakiś proces postępu nad tym światem. Zastanawiam się jeszcze mocno, słuchajcie, nad zrobieniem serii z hardcora. Dajcie znaka, co sądzicie o tym. Czy seria z Minecraft Hardcore by była przez was oglądana. Bardzo jestem teraz zainspirowany tym Filzą, który niedawno wypadł na swoim 5-letnim save'ie Minecraftowym. No i właśnie chciałbym sobie też porobić dużo rzeczy. Chciałbym polecieć przy hardkorze, gdybym miał już robić hardcora, to chciałbym zacząć tam robić wszystkie achievementy, które są, a potem po achievementach ewentualnie zająć się budową, czy coś takiego. Natomiast tutaj chciałbym zająć się stricte budowaniem, żeby to po prostu był ładny, zbudowany przeze mnie faktycznie świat. Także Teraz słuchajcie, będę zajmował się ogólnie, tak jak widzicie, wyrównywaniem całej góry, żeby ona po prostu tutaj, może dobra, nie całej, ale jakiejś tam części, żeby po prostu tego Alberta tutaj sobie przygotować i żeby było wszystko gitara. Także rozpoczyna się dzika magia montażu tego typu bęc. Ta łopata zaraz mi padnie, muszę tutaj dbać o nią. Nie wiem, czy jeszcze opłaca mi się naprawiać. Jeżeli mi się nie opłaca, po prostu ją rozwalę i nową sobie stworzę. Chociaż nie, w sumie nie opłaca się by naprawiać łopat, bo łopata kosztuje jeden diament. I zenchantowanie, no mam level, także tutaj raczej nie mam powodu, żeby narzekać. <coughs> Także łopata... Naprawa łopaty byłaby zmarnowaniem tylko i wyłącznie surowca moim zdaniem. Także nie będę naprawiał, zaraz sobie pójdę po prostu nową stworzę i tyle.
Fireflies in the sky, and they're coming down and hit the ground. I run around and chase all my dreams. Will you come with me tonight?
Dobrze, mam fortunkę też na tym kilofie, to mogę sobie węgiel wykopać. A w sumie nawet nie wiedziałem, że taki będę mądry. Żeby sobie ogarnąć kilof z fortunką. Dodatkowo na wykopywanie góry. No ale faktycznie tutaj przecież może być bardzo dużo tego węgla. To zawsze warto sobie skorzystać. O, Paweł w jakich laczkach popierdala. Nie ma takiego popierdalania, kolega.
Be my firefly, my firefly, my firefly tonight. Come with me, give me a light.
O! A ten co tam robi? If I fits, I sits, kurwa. On taką zasadę wyznaje. Co za kutafon. Wszedł się i se siadł. Dobra, pójdę w kimę. Jednak chodzenie w kimę to będzie dobry pomysł, bo się to po prostu przyda.
Mniej tych wszystkich mobów cholernych będzie tutaj mi się spawnowało. Ale kurde, powiem wam naprawdę, 144 Hz. No ponad 100 klatek jednak robi różnicę dla oka. To jest ogromna różnica. Muszę lecieć do endu, żeby ogarnąć tam sobie szybciutko kilofik lepszy. O kurwa, ile ich tam jest. Muszę pojechać właśnie do endu, żeby sobie ogarnąć kilof. Bo tutaj znalazłem jeden, który ma Unbreaking 3. Łopatę chciałbym też tę naprawić. Te to w ogóle rozwalę. Z tej będę sobie chyba korzystał, jeżeli chodzi o dalsze kopanie, ale tutaj kilof diamentowy bym chciał zrobić właśnie jakiś z Unbreaking. Mam z Unbreaking 3. I chciałbym zrobić tam również właśnie efektywność piątkę. I wydaje mi się, że ten kilof byłby wtedy już spoko. Muszę jeszcze tylko mending ogarnąć. Przydałoby mi się bardzo. Tak sobie pomyślałem, że na tym mieczu w ogóle nie mam żadnego smite'a ani sweeping edge'a. A teraz o wiele szybciej będą padać. No, to jeżeli to już mam gotowe, to teraz mogę lecieć, żeby sobie ogarnąć, proszę Państwa, szanowni, na pewno zboże. <clears throat> Zboże się przyda, żeby ogarnąć, chociaż nie, jeszcze niech trochę porośnie, to ja sobie tutaj powykopuję. Jeszcze trochę tego terenu porobię. Tutaj mam kilof. Łopatę również mam, tę łopatę zniszczę, a tamtą sobie wezmę. Z tamtej będę korzystał później. No, także lecimy, słuchajcie, dalej z kopankiem po prostu. No i teraz jak będzie nocka, to będę sobie wracał szybko, żeby... No, żeby jednak się... Żeby jednak mieć, jak to się nazywa? No, <laughs> wiecie o co chodzi. Żeby nie było potworów, o. Także przystępuję dalej do rozkopywania całego terenu, przygotowywania tutaj pod właśnie pomniczek alpaki Alberta.
Trochę zboża mi nie dojrzało, ale to potem się tym zajmę. Znaczy muszę poczekać tak aż wyrośnie. Niestety nie przyspieszę tego procesu. Ale całkiem sporo też nakopałem żwiru przy okazji. Tutaj prawie dwa staki wleciały, to będzie na kolejne roboty. A dyrta na razie nie będę korzystał, w sensie, znaczy nie będę go składował. Bo dyrt zaraz mi się przyda tutaj do właśnie ogarniania na wysokości terenu, żeby był jednolity. I właśnie po to mi będzie dyrt. Żeby tutaj ładnie zrobić placyk. A, ile jeszcze tak myślę? Tu bym wyrównał trochę. Tak mi się wydaje, że dotąd będę robił. Maksymalnie. Maksymalnie dotąd, a pod spodem coś też bym jeszcze zrobił. Może coś... Znaczy na pewno na coś miejsce będzie, ale co zrobię dokładnie, to jeszcze nie mam pojęcia. Może zrobimy jakąś grotę czy coś takiego. Na razie zalepmy sobie to wszystko. Zjem sobie szybko pajączka, ubiję. Cześć pajączek. Na razie pajączek. I co? I tutaj zajmuję się teraz wyrównywaniem tego terenu. Jeszcze troszeczkę dyrta mam. Tak musiałbym sobie zaznaczyć w sumie granicę, do której ja bym chciał tutaj to mniej więcej tę górę tak porobić. Ciach. Może tak. No gdzieś dotąd i tu będzie szło równo z tym. Czyli tak, mniej więcej mam już ustalony. To by też się przydało potem zadyrtować, a to się tym potem zajmę. Teraz tak, co chcę teraz zrobić? Teraz bym chciał trochę jeszcze tutaj ukrócić tę górę, żeby tutaj było trochę inaczej zrobione, do tego dyrta tak o.
I teraz cały ten teren, który tutaj jest, to co mam właśnie już ogarnięte pod względem wyrównania, ale jeszcze trochę, żeby to pchnąć w tę stronę, żeby to wszystko, o dotąd mniej więcej, żeby to wszystko wyrównać z dyrtem. O, super. O to mi chodziło, dobra. Czyli tutaj będą dyrty już. Tak myślałem. Tak myślałem, że spotkam jakiś węgiel pod spodem. Dobra, zrobię tak, że najpierw wykopię to wsio. Tę warstwę. No i po prostu potem wjadę z kilofem z fortunką. Żeby ten węgiel, bo nie mam niestety kilofa z Silk Touchem. Mogłem w sumie zrobić sobie Silk Toucha, nie przewidziałem tego. A teraz tak przed chwilą dosłownie zacząłem myśleć, że właśnie miałbym węgiel gdzieś pod spodem, że raczej będzie. Bo jakby nie patrzeć, Extreme Hills to jest ogromne złoże węgla. Tutaj przekopać te wszystkie góry to jest chwila motyla, a węgla można znaleźć naprawdę mnóstwo. Nie zdziwiłbym się, jakby zaraz kolejny tutaj był. No dobra, zrobię tak po prostu, że wykopię cały ten cobblestone, czyli ten stone, który tutaj jest. Wszystko później położę dyrtem. Polecę szybciutko po kilof z fortunką. Wykopię szybko węgiel i skończę dyrtowanie całe tutaj. Taki mam oto plan. Tego dyrta też kilka staków będzie potrzebne. Ale będzie ładnie tutaj Albert. Tak majestatycznie, dumnie będzie wyglądał.
Dobra, wszystko wykopane, lecę teraz po kilof. Cud, że mnie nic nie zabiło, przed listonosz i musiałem odebrać listy. Także idę teraz się schować i zacząć robić to, co mówiłem. Tak teraz patrzę i myślę sobie, <coughs> że przydały mi się jakieś tutaj schody fajne wybudować. Żeby to miało wszystko ręce i nogi. Bo to tak lipa będzie chodzić cały czas po górce. Przydałoby mi się tutaj ten teren powolutku zagospodarowywać jakoś tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie? Mam nadzieję, że dyrta starczy. Dobra, brakuje mi jeszcze ze 3 staki. Tak na oko. Bardzo możliwe, że gdzieś z tyle. No to nic, to ale tu ładna zielona trawa. Jejku, jaka ładna. Zboże jak się trzyma? No prawie zrobione całe. Trzeba będzie niedługo też się zająć tym właśnie zbożem. Trzeba będzie wrzucić szybko, zalać wodą. Jak zupkę chińską. I o, myślałem sobie na kolację zjeść, to sobie opierdolę zupkę chińską. Dobra, biorę tego dyrta i lecę dalej. Wezmę 5 na wszelki. Chuj tam wie ile będzie faktycznie potrzeba. Wykorzystam tego dyrta do końca. No i super, dobra, słuchajcie, mam placyk. Mam placyk do budowania Alberta. Co mnie cieszy mocno dosyć. Bo chciałem już mieć skończone to. I się udało.
I na tym placyku tutaj se tak wymyśliłem, że będzie budowany Mr. Alpaka Albert Bright. <coughs> No, i tutaj bym sobie go zbudował, może tu bym jeszcze podkręcił tylko trochę. Tak, tutaj sobie dam tego dyrta. Bo to będzie tak dosyć brzydko wyglądało. Oczywiście całego nie dam rady, no ale tyle ile dam, to wezmę. No tutaj będę chciał właśnie, żeby to tak się aż za bardzo nie wyróżniało, a dodatkowo sobie przedłużę też ilość miejsca do budowania, taki wiecie, obszar budowy. No Yellow Benz, dobra. Nie no, na takiej płaszczyźnie to ja mogę to zbudować śmiało, Albertinia. To nie będzie żadnego problemu. Pamiętam, że na Skyblocku ULJ ja to budowałem na jeszcze mniejszym obszarze i wyszło bardzo fajnie. A tutaj to już w ogóle będzie bosko. To co, idę szybko zboże zebrać. Tyle chyba na dzisiaj. Także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. No to jakieś kurwa trefne to zboże. Ten kawałek, dobra. Żeby się nie bawić. No. O, to nawet <laughs> moby. A bo ja chyba sam to wrzucałem nawet. No, także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. KC was widzowie oczywiście. Niech sobie to wszystko pospływa fajnie. No i w kolejnym odcinku wydaje mi się, że zacząłbym już budować tego Alberta, o ile w ogóle go nie zbuduję całkiem w godzinę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo możliwe, że zbuduję go w godzinkę. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. KC was widzowie, do następnego. Trzymajcie się, and yo!